Witam wszystkich serdecznie w kolejnym tutorialu, w którym zrobimy sobie taki właśnie oto jesienny motyw. Taki, który właśnie widzicie. No jest jeszcze jesień, więc jak najbardziej jest to aktualne. Przy okazji też chciałbym Wam wszystkim podziękować bardzo za tak fajne komentarze, które piszecie przy moich filmach, przy moich tutorialach. Na pewno, na pewno daje to więcej motywacji dla mnie do robienia dalszych tutoriali, więc jeszcze raz wielkie dzięki. Jak pamiętacie, na ostatniej lekcji, w ostatnim tutorialu, w tym, który był zatytułowany Krzywe Beziera, narysowaliśmy sobie ten liść. I właśnie ten liść będzie teraz podstawą do naszej dalszej pracy przy tej kompozycji. Zobaczmy, czy mamy... A, zgrupowaliśmy sobie wtedy ten ogonek i liść, więc teraz rozgrupowujemy to, czyli kontrol Shift G. Liść już jest, już jest osobno i dajemy mu, nadamy mu kolor. Kolor oczywiście jesiennego liścia. W zakładce tutaj z boku, w tej palecie Swatches, wybieramy sobie gotowy gradient, na przykład taki, tylko że zauważcie, dlaczego to nie zadziałało teraz? Ponieważ miałem zaznaczony obrys. Więc cofam kontrol Z, zaznaczam wypełnienie, czyli teraz te zmiany będą dotyczyły wypełnienia. Klikam w ten gradient, o, i już nam się tu pojawiło coś. Przy czym tak, ten gradient, jak widzicie tutaj, ma troszkę za dużo tych punktów kontrolnych, tych próbników z kolorem, więc sobie troszkę ich wyrzucimy. Łapiemy za taki próbnik i przeciągamy w dół i on po prostu znika. Pozostawimy tylko dwa. Będzie nam łatwiej to kontrolować. Teraz zmienimy również rodzaj gradientu na radialny, czyli nie linearny, a radialny. O, i już jest to, czego chcemy, tylko teraz to sobie ładnie jeszcze wszystko poustawiamy, czyli klikamy w tą ikonę Gradient Tool i zobaczcie, tutaj nam się już uaktywniła taka, takie narzędzie uaktywniło, które pozwala na edycję gradientu bezpośrednio na grafice. Jest to dość wygodne, czyli łapiemy sobie za, przenosimy środek tego gradientu gdzieś w to miejsce. Tutaj rozciągniemy sobie troszkę zakres działania tego gradientu, ok. Natomiast zauważcie, że sam, sam zakres na przykład koloru żółtego, no to tu regulujemy bezpośrednio tym punkciczkiem. O!
Możemy tak zrobić, że tu troszeczkę zmniejszymy, żeby tu były zaczerwienienia na tych brzegach liścia, a tutaj przeskalujemy do góry, żeby... O! Coś, coś w ten sposób. Myślę, że to będzie ok. Dobra. I pozostawmy ten obrys w tym kolorze, co mieliśmy już, bo to chyba będzie dobrze wyglądało z tym obrysem. Zaznaczamy całość, blokujemy kontrol dwa i teraz przybliżamy sobie troszkę ten listek. Teraz narysujemy sobie mm, takie te charakterystyczne żyłki, które są w liściu, czyli wyłączamy już, likwidujemy wypełnienie, zostawiamy sam obrys. No niech to nawet będzie w tym kolorze. I proponuję do tego celu dzisiaj wykorzystać narzędzie po prostu pędzla, paintbrush. Pędzlem bardzo fajnie rysuje się takie właśnie krzywe, nieregularne. Można to oczywiście robić też na inne sposoby, ale ten sposób jest bardzo fajny do takich właśnie motywów roślinnych, szczególnie wykorzystywany, bo on ma taką swoją właściwość, że po narysowaniu, zobaczcie, naszej jakiejś tam krzywej, on ją leciutko jakby wygładza. Ona nabiera takiego dość fajnego, zaznaczamy, wyrzucamy, takiego kształtu bardziej gładkiego, więc myślę, że to sobie tu wykorzystamy. No i teraz załóżmy, robimy sobie pierwszą żyłkę. Nieważne, że to jest takie grube, później sobie to zmienimy. Powiedzmy, te żyłki odchodzą mniej więcej jakoś tak. Tutaj pójdą też. O. Nie dociągamy ich do końca, do tego liścia, tylko takie zostawiamy w jakimś tam miejscu. O. Powiedzmy, tutaj sobie też coś zrobimy. Ta mi nie wyszła. kontrol Z zawsze możemy zrobić. O, powiedzmy coś w tym stylu. Bierzemy czarną strzałkę, zaznaczamy wszystko. I teraz pozbędziemy się już tego stylu pędzla, czyli wchodzimy w paletę Brushers i tutaj klikamy na Basic, czyli pozbywamy się tego, tego stylu pędzla. Przy okazji możemy tutaj zwiększyć grubość na, no niech to będzie na przykład dwa punkty. O, zobaczcie, nie? No i teraz oczywiście dopracujemy sobie to. Przybliżamy, bierzemy białą strzałkę i teraz możemy każdą z tych krzywych, zauważcie, że one już normalnie mają te uchwyty Beziera, czyli możemy tutaj tak naprawdę wszystko już z nimi robić. Sobie troszkę to po, ponaprawiamy. Chodzi o to, żeby te linie ładnie tutaj dolegały.
do tych głównych gałę- rozgałęzień. Hmm. Jeszcze tutaj. No, załóżmy. Tu możemy oczywiście sobie zawsze jeszcze też poprawić, na przykład, żeby to było bardziej tak na środku. Tu jest ok, tu jest ok, tu może tak. No. Też chcę Wam powiedzieć, że... Aha, tutaj jeszcze zrobimy to miejsce, gdzie styka się z ogonkiem. O, i zobaczcie, tutaj takie nierówne to wychodzi. Wystarczy, że tym uchwytem Beziera zrobimy to tak mniej więcej i już ta krzywa, ta ścieżka ładnie nam tu idzie. O, tutaj nam się troszkę zepsuło. I pokrywa się z tym ogonkiem tak, że wygląda to jak całość, prawda? Yy, wrócę do tego, co chciałem powiedzieć. Nie musimy robić tego liścia, no nie wiadomo jak szczegółowo, bo w tym wypadku, zauważcie, że w tej kompozycji występuje bardzo dużo tych listków i one są w bardzo małym wymiarze tutaj, więc i tak, gdybyśmy tu się nawet namęczyli nie wiadomo jak, to nie będzie tego widać. Poza tym jest druga jeszcze, drugi jeszcze powód, aby nie robić zbyt szczegółowo tego liścia i nie nadawać mu zbyt wielu elementów, ponieważ używając go tutaj strasznie obciążylibyśmy nasz komputer, poza tym też niepotrzebnie powiększylibyśmy wagę pliku, a ja jednak jestem być może ze starej szkoły, ale jednak uważam, że grafikę również powinno się maksymalnie optymalizować, jeśli jest to możliwe. A w tym wypadku oczywiście jest to możliwe. Także tu jeszcze troszeczkę sobie poprawimy. Oj, trzeba złapać za punkt. Ok, dobra. Czyli mamy już nasz liść. Teraz tak, odblokowujemy to, co wcześniej było zablokowane, czyli kontrol Alt dwa. Przeciągamy przez wszystko i znowu kontrol G i już mamy nasz liść. Eee, pff, może jeszcze cofnę na chwilę, bo wydaje mi się, że chyba kolor, kolor tego jest troszkę za mocny. Może te, te żyłki w środku, może troszkę byśmy je osłabili. Czyli jeszcze ten liść pod spodem blokuję kontrol dwa, to sobie zaznaczam, te wszystkie linie i może rzeczywiście mm, dajmy im trochę inny kolor. Zobaczmy. Mm, tak nie, ale może tak właśnie troszkę jaśniej. Możemy jeszcze zrobić jedną rzecz.
Możemy im zmienić przeźroczystość. Tutaj jest transparency i na przykład wybierzmy sobie siedemdziesiąt. O! Takie troszkę bardziej subtelne to się zrobiło. Znowu wszystko odblokowujemy, zaznaczamy, grupujemy i mamy nasz listek. Teraz tak, żeby stworzyć taką kompozycję, no to musielibyśmy się bardzo tutaj na, napracować w celu jakby no rozrzucenia tych liści w taki sposób, jak tu widzicie. Oczywiście Illustrator jako profesjonalny program ma do tego specjalne narzędzia. Nie będziemy tego robić ręcznie, choć można, można by, jakby ktoś się bardzo uparł. Zrobimy sobie to przy pomocy takich fajnych narzędzi, które zaraz Wam pokażę. Ale zanim to zrobimy, to ten listek musi zostać przekonwertowany, albo może inaczej, musi z niego zostać zrobiony tak zwany symbol. Zobaczcie, otworzyłem tutaj paletę symbol, symbols i tutaj są już takie jakieś przykładowe symbole Illustratora. My teraz zrobimy sobie z naszego listka właśnie symbol. Robi się to oczywiście bardzo prosto. Po prostu łapie się za ten listek, przeciąga się go do tej palety, puszcza i w tej chwili Illustrator pyta nas, pyta nas o nazwę tego symbolu. Piszemy listek. Tutaj raczej bym nie używał polskich znaków. OK. I zobaczcie, pojawił się tutaj już w tej palecie ten liść. Jak na niego najedziemy, też pojawia się nazwa listek. A ten liść możemy już stąd delete po prostu wyrzucić. Dobra. Czyli jesteśmy gotowi już, żeby wykorzystać narzędzia z tej oto palety. Rozwijamy ją i tą strzałeczką oddzielamy od całego zasobnika i połóżmy sobie ją gdzieś tu u góry. Tutaj mamy bardzo dużo bardzo ciekawych i fajnych narzędzi. I zaraz się nauczymy, jak ich używać. Pierwsze, oczywiście bierzemy taki spray. Spray, który maluje właśnie symbolami. Czyli mamy wybrany liść, bierzemy ten spray i proszę bardzo, maluje nam tymi listkami, prawda? Jednej rzeczy Wam zapomniałem powiedzieć i chyba jeszcze powrócimy troszeczkę, czyli cofamy, kontrol Z. O, cofnąłem się jeszcze przed stworzeniem tego symbolu. Zapomniałem o jednej rzeczy, bardzo ważnej. Zmniejszamy, ponieważ chcemy, żeby ten liść tutaj był jednak w dużo mniejszym rozmiarze, to zmniejszmy od razu go w tym symbolu, przed stworzeniem, przepraszam, tego symbolu. Czyli klawisz E nacisnąłem przed chwilą i teraz z shiftem za narożnik i sobie robimy na przykład, załóżmy jakąś, o, taką wielkość. V V przywraca z powrotem czarną strzałkę i likwiduje te uchwyty, które przed chwilą były. Ok, teraz jesteśmy gotowi do stworzenia tego symbolu. Przeciągamy go tu, piszemy listek i mamy już symbol. To wyrzucamy, bierzemy spray i zauważcie, malujemy już tymi listkami. No tak, tylko że coś tutaj nie bardzo to wygląda. Po pierwsze, wszystkie te listki są jednakowo ustawione, no w ogóle jakoś tak nie za bardzo nam to wygląda, więc oczywiście usuwamy to. I teraz wejdziemy sobie w opcję tego narzędzia. Czyli żeby wejść w, te, w opcję tego narzędzia, musimy dwa razy tutaj na tej ikonce kliknąć. Klik. I mamy taką oto paletę. Tutaj proponuję wszędzie w tych sześciu pozycjach, gdzie jest wybrane teraz average, zróbmy user defined. O właśnie. Czyli zdefiniowane przez użytkownika. Natomiast reszty tutaj nie musimy ruszać. Intensywność, gęstość symbolu, to wszystko jest dość dobrze tutaj ustawione. Dajemy OK i zobaczcie, co się teraz stanie. Teraz już wygląda to lepiej, prawda? Cofam i teraz tak. Od razu planujemy sobie mniej więcej kompozycję, więc chcemy, żeby te liście gdzieś tutaj o w ten sposób sobie były. Więc zaczynamy malowanie, tak mniej więcej oczywiście. Z, o, o, załóżmy, teraz możemy tak na przykład gdzieś tutaj dołożyć troszkę. O, tak. Celowo nie robię ich zbyt gęsto, bo chcę, żeby tam później ten drugi plan też był widoczny. No, załóżmy, że coś takiego. I teraz, teraz w sumie zaczyna się najciekawsza zabawa, ponieważ te narzędzia naprawdę potrafią robić fajne rzeczy. Bierzemy sobie narzędzie do przesuwania tych symboli. Aha, zobaczcie, że mamy w sumie jeden obiekt graficzny, który jest złożony z tych wielu liści. I teraz tak normalnie, no to zaznacza nam się to jako jeden obiekt. I w sumie jest on nieedytowalny przy takich normalnych narzędziach. Natomiast właśnie w tej palecie te narzędzia edytują jak gdyby poszczególne te obiekty tutaj wewnątrz. I to w bardzo fajny sposób. Zaraz zobaczycie. Pierwsze z tych narzędzi, ikonka nawet też jakby już od razu mówi, co ono robi. Pozwala nam przesuwać te liście tutaj w taki sposób, jakbyśmy prawie że zamiatali miotłą. Jest to bardzo fajne, bo o, te, które nam tu wyszły gdzieś poza kompozycję, możemy sobie też lekko tutaj O, podmieść, że tak to określę. No załóżmy coś takiego, może tu za dużo, troszkę w dół. Ok. Teraz kolejne narzędzie. To narzędzie z kolei bardziej tak jakby zacieśnia te liście. O, można by powiedzieć, że ono robi takie, ale ja w tej chwili za bardzo go nie potrzebuję, więc tylko pokazałem Wam, jak ono działa. Cofam. To jest bardzo fajne narzędzie, którego teraz użyjemy, ale zanim go użyjemy, to jeszcze wejdziemy w jego opcje. Wchodzimy w jego opcje i tutaj w metodzie wybieramy random. Chodzi o to, żeby, czyli losowe. Losowe powiększanie lub pomniejszanie poszczególnych listków. I teraz zobaczcie, co się stanie. Tylko też trzeba no, z pewnym wyczuciem operować tym narzędziem. Tu sobie troszkę poklikam, poklikam i na przykład niektóre z tych listków, zobaczcie, zauważcie, zmieniły wielkość już. I to już zaczyna bardzo fajnie też naturalniej wyglądać, prawda? No bo przecież liście mają różną wielkość. Tylko mówię, nie można tu przesadzić, bo może nam zbyt mocno to narzędzie zadziałać. Teraz kolejnym narzędziem jest możliwość jeszcze obracania tych listków. Co prawda my już w tym momencie nie potrzebujemy, bo tutaj w opcjach tego pierwszego, tego spraya ustawiliśmy, że żeby właśnie już ten obrót był też jakby zdefiniowany przez użytkownika, czyli jak myśmy tak pędzlem sobie tu machali, to te listki były ułożone właśnie już w różnych, w różnym położeniu, ale pokażę Wam, jak ono działa, bo tutaj zobaczmy tylko, mamy właśnie random i patrzcie, takie strzałeczki symbolizujące obracanie się tych listków i one już zmieniły pozycję, prawda? Przy czym ja cofnę, bo chyba to ułożenie bardziej mi odpowiada. Tu możemy sobie zmienić. O, patrzcie, one po prostu zmieniają swoje ułożenie. Czyli jeśli chcielibyście coś poprawiać, to tym narzędziem można sobie jeszcze trochę pokombinować. To narzędzie pominę, ono pozwala, ono pozwala też jakby lekko zmieniać kolor poszczególnym niektórym liściom, takimi też pociągnięciami, ale ja nie chcę zmieniać tego koloru. I to narzędzie bardzo ciekawe, które... I tu sprawdzimy. O, ono pamięta już, czyli ta seria tych narzędzi tutaj pamięta, jak się raz ustawi random, to to pamięta i nie musimy co chwilę tego zmieniać. Ona zmienia losowo również w tym wypadku yy, przeźroczystość poszczególnym obiektom. To jest bardzo fajne, zobaczcie. Pomachamy trochę.
Bardzo fajny efekt się uzyskuje. Szczególnie my zaraz użyjemy, no tu za mocno może trochę. O właśnie. No powiedzmy, że o, coś takiego. Coś, nie, cofnę jednak. Tutaj chcę, żeby te liście były bardziej wyraźne. Mamy niektóre listki już bardziej przeźroczyste. O. I właściwie zobaczcie, jakby taki pierwszy rzut już mamy. Teraz y, proponuję, żeby po pierwsze y, zrobić sobie tło, czyli rysujemy prostokąt na szerokość naszego całego obszaru roboczego. O, on tutaj jakiś gradient przyjął, bo aha, bo mieliśmy wcześniej. No więc od razu ten gradient sobie zmodyfikujemy w palecie gradient. Po pierwsze, nie chcemy radialny, tylko linearny. Po drugie, chcemy go w poziomie, czyli tu wpiszemy sobie dziewięćdziesiąt stopni. OK. I tutaj będziemy chcieli na pewno więcej tych próbników. Dodamy sobie tutaj gdzieś w tym miejscu próbnik, czyli zobaczcie, jak najeżdżam tutaj tą białą strzałką, to robi się przy niej plusik. Czyli jak teraz kliknę, to dodaję kolejny taki zasobnik z kolorem do tego gradientu. Zaczniemy od tego, że chcemy przede wszystkim bardzo ciemne tutaj na dole tło. Wybieram z gotowych kolorów, a teraz klikam tą, tą taką paletę i tutaj mogę już ręcznie sterować tym kolorem. Ok, teraz ten zasobnik przesuwamy dwa razy klik. O, może coś takiego. Przesuwamy go nawet jeszcze o tak. Może jednak nie. Dajmy mu troszeczkę jaśniejszy kolor. Mm, nie. Tak jak było, przepraszam. Ten damy troszeczkę ciemniejszy. O, to będzie fajniejszy efekt. O, żeby tak od góry było jeszcze takie ściemnienie. O, coś takiego mniej więcej. I teraz chcemy oczywiście, aby to tło no, było na samym spodzie kompozycji, więc użyjemy skrótu klawiatur, klawiaturowego Control Shift i nawias kwadratowy. Mamy już to tło na samym dole. Możemy je teraz Control dwa zablokować. I zobaczcie, że już tutaj powolutku coś zaczyna nam wyglądać. Oczywiście, jeśli uznamy, że gdzieś tych liści jest za mało, to zobaczcie, bierzemy dalej to narzędzie, ten spray i po prostu dorysowujemy tych liści.
To jest ciągle bez przerwy edytowalne, zauważcie. I na przykład znowu z tą przeźroczystością trochę możemy tutaj pokombinować. O, patrzcie, to wszystko działa. I to jest właśnie piękne w tym narzędziu, że, że to nam działa. Tu widzę, że to tło troszeczkę nam się gdzieś tam przemieściło, czyli jeszcze raz Ctrl Shift, przepraszam, Ctrl Alt dwa odblokowuje to tło, bo ono nam tu troszkę tego białego koloru E i po prostu przeskalowujemy je tak, żeby ładnie nam zakryło wszystko. Jeszcze raz zaznaczam tło, Ctrl dwa blokuję. Ok, mamy już wstępną kompozycję liści. Teraz tak, zrobimy sobie takie liście jakby w dalszym planie, które nam jeszcze tak jakby uzupełnią tą kompozycję. Zaznaczamy ten obiekt, z Altem kopiujemy go z przemieszczeniem, puszczamy. Mamy już dwa komplety liści. No teraz nam się zrobił troszkę tutaj, zrobiło nam się troszkę, troszkę zamieszanie, ale od razu, żeby odróżnić te liście, które przed chwilą skopiowaliśmy, nadamy im inny model przenikania warstwy. Robimy to tutaj w palecie Transparency i tutaj zauważcie, jest w tej chwili normal, a my otwieramy to i dajemy to na overlay. Zobaczcie, te liście już zupełnie w tej chwili miesz-, miesza się ich kolor z kolorem tła. Dlatego tak mocno czerwone się zrobiły. Oczywiście zaraz sobie z tym poradzimy, bo damy im przeźroczystość na przykład czterdzieści. Patrzcie, już to zupełnie fajniej wygląda. Ale one jeszcze są mm, nie tak ułożone, jakbyśmy chcieli, ponieważ one po pierwsze są warstwę wyżej od tych liści żółtych, ponieważ zawsze w Illustratorze jest tak, że jeżeli kopiujemy jakąś, jakiś obiekt, to ta kopia leży zawsze wyżej niż oryginał, więc mając zaznaczone te listki czerwone, przyciskamy Ctrl i nawias kwadratowy w dół i o jedną warstwę, o teraz o drugą warstwę już nam pod tło weszły, więc z kolei drugi nawias kwadratowy z, z kontrolem, o jedną warstwę do góry, o. Teraz najwyżej są te liście żółte, pod nimi są te czerwone i na samym spodzie jest tło. Taka kolejność nas interesuje. Yy, tak naprawdę nawet już moglibyśmy to zostawić, bo to nawet fajnie wygląda, ale oczywiście nas to nie zadowala. Zrobimy sobie tak, że mm, ja przesunę ten obiekt, odbijemy sobie te liście, te, które są pod spodem oczywiście, w lustrze, czyli wybieramy takie narzędzie. Tutaj po rozwinięciu, przepraszam, niechcący dwa razy nacisnąłem. Po naciśnięciu, zazwyczaj domyślnie będziecie mieli to Rotate, klikacie dłużej i wybieracie Reflect Tool i teraz dopiero na nim dwa razy i wybieramy, że chcemy wertykalnie odbić. Zauważcie, to już, już to widać, tu preview. O właśnie, odbiły nam się te liście. OK.
Mniej więcej sobie możemy ten obiekt ułożyć jakoś tam tak. No i załóżmy, że jeszcze chcemy to troszkę zmodyfikować, bo, no bo nam jeszcze to nie pasuje. Bierzemy sobie naszą miotłę i trochę pozamiatamy. O, proszę bardzo. O, jest już lepiej. Chcemy na przykład troszkę tutaj, żeby jakiejś przestrzeni było. O, o, na przykład tak. Proszę bardzo. Mamy już fajnie rozłożone liście. No teraz dla pełni szczęścia, żeby jeszcze powiedzmy obciąć te takie listki, które wystają nam poza obszar roboczy, użyjemy sobie maski. Maska będzie dokładnie taka jak tło, więc odblokowujemy tło. Ctrl, Ctrl Alt dwa. Zawsze się mylę przy tym skrócie. Zaznaczamy tło, teraz Enter. Tutaj ustawiamy parametry zerowe, żeby kopia była idealnie w tym samym miejscu co oryginał. I nie OK, tylko copy. I teraz mamy już takie drugie tło, jedno nad drugim. Przy czym w tym, które jest wyżej, likwidujemy obrys i dajemy, przepraszam, likwidujemy wypełnienie i na przykład obrys damy mu tam jakiś, o, taki, żeby był widoczny, choć nie ma to znaczenia żadnego. Teraz ważne jest, żeby ten obiekt był na samej górze, czyli dajemy e, Ctrl Shift nawias kwadratowy. Mamy to na samej górze już. I teraz zaznaczamy, musimy zaznaczyć te liście i ten obiekt, tak naprawdę możemy właściwie zaznaczyć wszystko. Teraz to już nie ma większego znaczenia. Przeciągamy po prostu myszką po całości i naciskamy skrót klawiaturowy kontrol siedem. Proszę bardzo, mamy zrobioną maskę. To samo oczywiście robi się w menu Object, Clipping Mask, Make. To jest właśnie, jak widzicie, kontrol siedem, czyli nadaj maskę. I teraz jest to ładnie przycięte wszystko już, więc praktycznie mamy naszą kompozycję już gotową, tylko jeszcze sobie dopiszemy ten napis, który też tam mieliśmy. Może niech on będzie w kolorze, gdzie tu mamy swatches? Tutaj, w kolorze na przykład takim właśnie pomarańczowym. Klikamy w miejscu, gdzie chcemy pisać, wielkość czcionki i napiszemy sobie złota jesień. Teraz na przykład klawiszem E pokazujemy te uchwyty, powiększamy sobie napis taki jak chcemy, damy mu kolor Hmm, właśnie taki. I może czcionka Trajan Pro, moja ulubiona też, jedna z ulubionych moich czcionek, bardzo fajna. Damy tu ją w opcji Bold. O, proszę bardzo. Tym razem nie będziemy już więcej nic przy tym robić. E, proszę bardzo, mamy zrobioną naszą jesienną kompozycję. Jak, jak się domyślacie, oczywiście możecie sobie z tym pokombinować trochę więcej, pobawić się tymi narzędziami, bo są naprawdę świetne. No i sami widzicie, jak też wygodnie się tym operuje. Natomiast gdybyście ręcznie układali te wszystkie listki, no to przy, przy jakiejkolwiek zmianie, gdyby, gdybyśmy chcieli coś zmienić, to czeka Was ta, ta sama praca prawie że od nowa. Znowu kombinowanie, ustawianie tego wszystkiego, a tymi narzędziami no robi się to po prostu wspaniale. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam Was oczywiście do ćwiczenia. Możecie też odwiedzić moją, mój profil na Facebooku, jeśli chcecie. Nazywa się to Ilustratornia. Zapraszam, tam daję też takie różne ciekawostki z zakresu iluzji optycznej. Bardzo ciekawa rzecz też. Także do zobaczenia i do usłyszenia przede wszystkim w następnym tutorialu.